Subskrybuj, komentuj, łapka w górę zawsze mile widziana i pamiętaj o fanpage'u. Cześć, z tej strony Marcin. Jedenaste zadanie z matury z poziomu podstawowego z maja z dwa tysiące siedemnastego roku. Zadanie jest następujące. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji wykładniczej f określonej wzorem f od x równa się a do potęgi x, a punkt a równa się jeden, dwa należy do wykresu tej funkcji. Tak? Podstawa a potęgi jest równa. I to, co zawsze mówiłem, w każdym zadaniu, jeżeli mamy punkt i mamy prostą, znaczy równanie y równa się a do potęgi x, tak? To w miejsce x podstawiamy współrzędną x-ową, czyli tu podstawimy jedynkę, natomiast w miejsce y postawimy współrzędną y tego punktu, czyli postawimy dwójkę. dwa równa się a do potęgi pierwszej, czyli łatwo już wiadomo, że w takim razie a równa się dwa. Czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź B. Już myślałem, że nie ma takiej odpowiedzi. <laughs> No ale nie, na pewno. Za y postawiamy dwójkę, za x postawiamy jedynkę, zgadza się, czyli dwa równa się a, pasuje. I tyle. Pytania w komentarzach, łapki w górę jak się podoba. Zmykamy do kolejnego zadania. Cześć!